Najbardziej z zajęć podobał mi się film o piramidach oraz tworzenie konstrukcji budowlanych z makaronu i taśmy, ponieważ pokazuje to, jak ważne są poszczególne elementy konstrukcyjne. Polecam wszystkim te zajęcia, którzy chcą rozwijać swoje kompetencje zawodowe.
Na zajęciach najbardziej podobała mi się praca w grupach, praca efektywna i system GIP. Zajęcia polecam wszystkim, niezależnie od wieku. Rozwijanie umiejętności pracy w grupach jest bardzo ważne.
Na zajęciach najbardziej mi się podobał temat piramidy Cheopsa oraz metoda SMART.
Najbardziej podobała mi się budowa akweduktu i test osobowościowy. Poleciłbym je osobom interesującym się budownictwem, a także tym, którzy mają problem z pracą w grupie.
Najbardziej z zajęć mi się podobał SMART, którego zastosowałem w swoim życiu i nie wiem, jak mogłem bez tego żyć. To nie poleciłbym, ponieważ chciałbym wziąć udział w następnej edycji.
Podobała mi się ogólnie forma tych zajęć. Były zarówno części fizyczne, takie jak budowanie akweduktu z makaronu, folii, taśmy, co było trudnością dla nas i musieliśmy wymyślić, jak to zrobić. Jak również były też części niefizyczne, czyli robienie plakatów, wypełnianie ankiet i testy osobowości. Oczywiście poleciłbym te zajęcia, jako że można rozwijać nowe umiejętności komunikowania się na przykład, czy też pracy w grupie. Jak ktoś ma problemy z tymi rzeczami, to można się tego tutaj nauczyć. Poleciłbym to w sumie wszystkim.
Na zajęciach najbardziej mi się podobał test o typach osobowości, rozwijanie pracy w grupach było też bardzo fajne, no i konstrukcje z makaronu czy budowa akweduktu. Polecam te zajęcia osobom, które mają problemy w pracy w grupie oraz chcą rozwijać swoją wiedzę o budownictwie.
Najbardziej podobała mi się budowa akweduktu oraz rozwijanie umiejętności pracy w grupie. Na pewno poleciłbym wszystkim osobom zainteresowanym budownictwem.
W zajęciach najbardziej mi się podoba atmosfera, to, że poznałem nowych ludzi i także typy osobowości, dzięki którym trochę jeszcze bardziej poznałem swoją osobowość, a także kim być w grupie, żeby dobrze pracować w każdej grupie i żeby znać swoje miejsce w tej grupie po prostu. Polecam każdemu, kto jest zainteresowany własnym rozwojem.
Była bardzo fajna, miła atmosfera. Było bardzo dużo fajnych przykładów. Bardzo dużo fajnych przykładów. Było bardzo fajne przyswajanie wiedzy poprzez różne projekty plastyczne, pracę w grupach i tak dalej, i tak dalej. Fajna atmosfera była. Bardzo fajnie się niektóre osoby ze szkoły zintegrowały. Bardzo fajnie zostały przedstawione właśnie tematy, na przykład o motywacji, gdzie była praca w grupach. Każdy temat był tak przedstawiony poprzez tłumaczenie i pracę w grupach. Tak, poleciłabym to zajęcie każdemu, kto ma problem z właśnie pracą w grupach, kto jest introwertykiem, kto lubi właśnie dowiadywać się nowych rzeczy.
Najbardziej mi się podobało w zajęciach prace plastyczne i to, że mogłem poznać dużo nowych ludzi, a także różnego typu zabawy i gry. Najbardziej bym polecił te zajęcia osobom, które lubią rysować, malować, lubią spędzać dobrze czas z przyjaciółmi i lubią też poznawać ludzi.